Witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco. Dziś zapraszam Was na filmik o bransoletkach, czyli o tej części biżuteryjnej, której mam najwięcej, którą bardzo lubię i ci wszyscy, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą, że mam napisane na swoim profilu, że jestem bransoletkoholiczką. I tak faktycznie, słuchajcie, jest. Ja nie mam uszu przekutych, więc tym samym nie posiadam kolczyków. Od czasu do czasu noszę jakiś delikatny łańcuszek, natomiast praktycznie każdego dnia czy to jedna, czy więcej bransoletek gości na moim lewym nadgarstku. Wszystko tak naprawdę zaczęło się wiele lat temu, myślę, że ponad dobre 20 lat temu, kiedy byłam jeszcze uczennicą szkoły podstawowej lub już ją kończyłam i kiedy zaczęłam swoją pierwszą pracę taką letnią w Łebie. Wtedy po raz pierwszy na moim nadgarstku pojawiły się bransoletki. Na początku były to bransoletki rzemykowe, później również takie plecione w różne takie kolorowe wzory z tak zwanej chyba muliny, natomiast od tamtego czasu bardzo dużo się zmieniło. Te bransoletki, które mam aktualnie teraz, uważam, że są jednymi z piękniejszych, natomiast mam niektóre bransoletki jeszcze z tych młodzieńczych pierwszych lat mojej miłości do bransoletek, które zostawiłam sobie na pamiątkę i również bardzo chętnie wracam pamięcią właśnie do tych czasów, kiedy wszystko to się z tymi bransoletkami u mnie zaczęło. I również w dniu dzisiejszym na moim nadgarstku gości bransoletka. Bransoletka wygląda w ten sposób. To jest bransoletka z pięknie połyskujących kamieni na słońcu, ale również pięknej takiej kamyczkowej zawieszki i to jest bransoletka z firmy Goti. I właśnie od Goti chciałabym zacząć, dlatego że najwięcej mam właśnie tych bransoletek. I tutaj dla przykładu chciałabym Wam pokazać bransoletki, które wybrałam do dzisiejszego filmiku. To są zarówno bransoletki z kamieni szlachetnych, jak i takich koralików szklanych i jak w przypadku tej fioletowej z plastiku. Mamy różne zawieszki, czy w kształcie serduszka, czy w kształcie misia, czy w kształcie aniołka, czy też, tak jak widzieliście przed chwilą, tutaj z takim kamyczkiem. No naprawdę wybór jest ogromny. Również możemy wybrać zarówno kolor, zawieszkę, jak i wielkość tych kamieni, które chcemy. Ja zazwyczaj wybieram w tej takiej wielkości średniej, bo takie też bransoletki lubię i wydaje mi się, że w przypadku większych kamieni nie wyglądałoby to na moim nadgarstku bardzo dobrze. Natomiast pokażę Wam bransoletki z Goti, które uwielbiam i które najczęściej goszczą właśnie w zestawie z innymi bransoletkami na moim nadgarstku. I to są bransoletki z tak zwanym bardzo ciekawym, pięknie połyskującym szlifem i te bransoletki nazywają się bransoletkami fasetowymi. Naprawdę są piękne i tu możecie zobaczyć kolejne zawieszki. Zawieszka w kształcie takiego kółeczka, w kształcie kwiatuszka oraz gwiazdki. I to, co jest również bardzo istotne, jeśli chodzi o bransoletki Goti, to przede wszystkim niezwykłe podejście firmy do klienta i również możliwość tego, że możemy sobie sami skomponować, jakie bransoletki chciałybyśmy otrzymać. Również ciekawym rozwiązaniem, jeśli chodzi o bransoletki Goti, jest coś, co jest tak naprawdę od niedawna i jest to nowość, a mowa tutaj o takiej renowacji bransoletek. Jak wiadomo, sama bransoletka może nam się nie zniszczyć, jak na przykład już taka zawieszka, która może ściemnieć lub się porysować, więc my możemy ją odesłać do Goti i tam ona nam zostanie naprawiona wraz również z wymienieniem kółeczka, na którym jest ta zawieszka zawieszona. I faktycznie teraz możecie zobaczyć tutaj na przebitce, jak wyglądały wcześniej przed czyszczeniem takie bransoletki, a jak wyglądają po czyszczeniu. Różnica jest naprawdę ogromna i ja Wam gorąco polecam skorzystanie z takiej usługi. Chciałam Wam również pokazać, w jakich pięknych opakowaniach bransoletki teraz do nas przychodzą, w takie urocze białe groszki z naklejką Handmade with Love, thank you especially for you. I chciałam Wam od razu pokazać jeszcze nowości, jakie mam z Goti, w zupełnie innych kolorach. I chciałam Wam również powiedzieć, że ja nie mam czegoś takiego, że wybieram bransoletki ciemne tylko na jesień, zimę, a na lato wybieram raczej w tych jasnych kolorach. Po prostu zakładam takie, jakie mi się w danym dniu podobają. A nowe bransoletki, które posiadam z Goti, to taka piękna jagodowa, butelkowa zieleń oraz w granacie, również z moimi ukochanymi kamyczkami. Moi drodzy, jeśli chodzi o Goti, to byłoby wszystko. Teraz chciałabym Wam pokazać kolejną bransoletkę. I mam jedną bransoletkę tylko z tej firmy. Ta firma nazywa się Sadva przez V. I to jest bransoletka, którą kupiłam w Webie kilka lat temu z moją serdeczną koleżanką Honoratą, którą pozdrawiam. Bardzo długo zastanawiałam się nad jej zakupem. Z tego co pamiętam, ta bransoletka kosztowała 55 zł. I ta bransoletka wygląda w ten sposób. Jest na takim sznureczku i jest taka ażurkowa w serduszka. Bardzo lubię tego typu właśnie bransoletki. Jeśli chodzi o to, gdzie w ogóle można kupić tą biżuterię właśnie firmy Sadva, to powiem Wam, że na ich Facebooku bardzo często właśnie przed okresem wakacyjnym można dowiedzieć się, w jakich miejscach turystycznych, że tak powiem kurortach są stoiska właśnie z tą biżuterią. I wybór biżuterii z firmy Sadva jest naprawdę bardzo bogaty, dlatego że możemy kupić biżuterię taką bardziej młodzieżową, ale również już i dla naszych mam czy też babć. Naprawdę piękna jest biżuteria, jest ona niezwykle elegancka i również gorąco zachęcam Was do zapoznania się właśnie z tą biżuterią. Kolejne bransoletki, które chciałabym Wam pokazać, to zestaw z firmy Evka, również przez V. I to jest zestaw takich bransoletek, które uważam, że są iście wakacyjne. Uwielbiam je właśnie w tej kompozycji, gdzie mamy delikatnie fasetowe koraliki z takim mniejszym koralikiem tutaj na dole. Mamy również złote koraliki z takimi frędzelkami i do tego jest taki pleciony sznureczek, który naprawdę bardzo ładnie wygląda, szczególnie kiedy nasz nadgarstek jest taki muśnięty słońcem. Chciałabym Wam również pokazać kolejne bransoletki, które są już z nieco wyższej półki cenowej. Zacznę może od firmy OPS. Z tej firmy mam aż 3 bransoletki. Pierwsza z nich wygląda w ten sposób. To jest bransoletka z takimi właśnie monetami, medalikami. Ona jest wykonana z bardzo ciekawego materiału, bardzo przyjemnego. Ma również bardzo fajne zapięcie, ale również to, co wyróżnia te bransoletki, to przede wszystkim to, że one pachną delikatnie wanilią. I kolejna bransoletka również z tej firmy to bransoletka w jednym z moich ulubionych kolorów i ona wygląda w ten sposób. Ona jest w kolorze takiego bardzo, bardzo mocno pudrowego różu i jest już właśnie z taką jedną pojedynczą monetą. I kolejna bransoletka z tej firmy jest identyczna jak ta poprzednia, natomiast jest już w zupełnie innym kolorze. Bardzo, naprawdę bardzo lubię wzór właśnie tych bransoletek. Na koniec chciałabym Wam pokazać bransoletkę, która jest u mnie od niedawna, bo dopiero od moich urodzin, natomiast traktuję ją jako prezent zarówno ten urodzinowy, jak i walentynkowy, dlatego że walentynki są zaraz po moich urodzinach. Ta bransoletka to bransoletka firmy Pandora i powiem Wam, że ja te bransoletki oczywiście wcześniej znałam, one mi się bardzo podobały, natomiast jakby nie mogłam się do nich przekonać. Natomiast przyszedł taki moment właśnie niedawno, że stwierdziłam, że tak, to jest bransoletka, którą bym chciała mieć. Myślę, że gdzieś tam do tej bransoletki dojrzałam. I tą bransoletkę na razie mam z taką jedną zawieszką, która jest w kształcie koniczynki. Te listki są jakby w kształcie również serduszek wysadzane kamieniami i również zamknięcie jest wysadzane kamyczkami. Bardzo lubię tą bransoletkę, nie mogę się doczekać, kiedy zapełnię ją innymi, czy to zawieszkami, czy właśnie kamyczkami. Także kochani, to byłyby wszystkie moje ulubione bransoletki, które chciałam Wam w dzisiejszym filmiku pokazać. Oczywiście wszystkie linki do tych bransoletek zostawię Wam pod filmikiem. Oczywiście mogłabym Wam pokazać tych bransoletek znacznie więcej, natomiast ten filmik trwałby znacznie dłużej, ale jeśli chciałybyście w przyszłości zobaczyć filmik z całą moją kolekcją bransoletek, to napiszcie mi o tym. Myślę, że za jakiś czas taki filmik mogłabym dla Was nagrać. No i koniecznie w komentarzu napiszcie mi, jaką biżuterię na co dzień lubicie nosić, czy tak jak ja bransoletki, czy może całe komplety. Czekam na Wasze komentarze, a dzisiaj serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.